Witam serdecznie, witam kochane moje skorpionki, szczypawki, słoneczka moje. Jest to czytanie na dwa tygodnie od połowy lipca do końca lipca. Zobaczymy, jak tam u Was energetycznie, kochani, wygląda. No i słoneczka, już mamy Urana e, w Bliźniętach, więc energia na pewno zmian intensywna, ale pamiętajcie, nie martwcie się tym wszystkim, bo um, zmiany muszą być, a jedyną stałą, stałą w życiu jest zmiana. Więc, kochani, zaczynamy, tak? E, słoneczka, skorpionki, scypawki, skorpionki, scypawki moje kochane. Dobra, jaka jest energetyka obecnie wasza, skorpionki? Jaka jest energetyka wasza obecnie? Mhm. Co w ciągu tych dwóch tygodni, skorpionku? Co w ciągu tych dwóch tygodni? Pięknie. Na co się przygotować? Skorpionek. Na co się przygotować? E, wasze nastawienie. Wasze nastawienie. Mhm. Ojej, ojeju. E, intencje najbliższych osób. Intencje waszych najbliższych osób zainteresowanych wami. Mhm. Czego nie widzicie? Czego nie widzicie? Skorpionki. Mhm. I karta rada. Karta rada jest. Słuchajcie, słonka, wy jesteście teraz um, w siódemce, wy jesteście teraz w siódemce monet, czyli zasiewacie coś nowego, wstępujecie tak jakby z czymś nowym, co potrzebuje czasu do wzrostu, tak? Może to być pomysł jakiś, może to być, um, może to być tak jakby odnowienie odnowienie jakichś kontraktów, odnowienie energii w domu, odnowienie pracy, nowa praca, tak? Pomysł na pracę, coś w związkach też nowego tutaj wyrasta, być może razem coś tutaj w małżeństwach tutaj zasiewacie, ale też wy sami możecie czekać, tak jakby być w tej cierpliwości i przyglądacie się, co tak naprawdę u was wzrasta. I teraz, kochani, tak, w ciągu dwóch tygodni tutaj przygotujcie się, słonka, że um, tu jest, mam wrażenie, że jakaś podróż związana z nowym początkiem, z nową pracą, z nowym pomysłem i mam wrażenie, że jest to tak jakby u was, niby to było planowane na jesieni, te, to coś nowego, tak, bo to jest asmonet, nowy początek, nowa praca, tak, nowa podstawa do jakiegoś stabilnego życia, ale to powolutku tak jakby wydarzało się teraz, co dla niektórych, tak? Bo tutaj chodzi o też o osobę starszą, być może o męża, o ojca, o matkę, o dziadka, tak? Chodzi tutaj o dom, czwórka buław, dom, stateczność, bezpieczeństwo, autorytet i tutaj właśnie jest tak jakby zapoczątkowane coś nowego również ze starszą osobą lub z mężem, lub z partnerem, tak? Tutaj jest Asamonet, tworzenie razem nowej podstawy, nowego domu poprzez ruch, tak? Czyli ten rydwan przynosi nowe możliwości związane z domem, związane ze stabilnością, związane z pracą, z ludźmi, tak? Lub również z przemieszczaniem się. Być może niektórzy z Was będziecie po prostu odchodzić, coś zakończać i będziecie odchodzić, tworzyć na nowo swój dom, tak? Będziecie odbudowywać nie tylko fizycznie dom, ale może w środku na nowo się odbudowywać, tak? Waszą energię. Jest tu z przełożenia, słuchajcie, trójka monet, karta śmierci. Przeszliście ogromną transformację i coś z przeszłości lub ktoś z przeszłości musiał odejść lub przeszłość musi umrzeć, tak? Bo tutaj pokazuje się karta śmierci, ogromna transformacja i trójka monet, przepiękne dogadanie się, tak jakby uznanie jakiejś hierarchii. Pokazuje mi się tutaj też, że jakaś starsza osoba również ma nowy początek. Musi do tego przywyknąć, bo są to możliwości tak jakby, słuchajcie, znienacka dla tej osoby, bo rydwan to jest często energia również szybkości, energia znienacka, tak? Więc tutaj chodzi o dom, o stabilność również, tam gdzie się czujecie dobrze, stabilnie, bo to też może być praca, tak? Więc tak mi się tutaj przygotuje.
Tak mi się tu pokazuje. I przygotujcie się właśnie na to, że ten nowy początek do Was przychodzi. Na jesieni przyjdą nowe możliwości. Być może praca, być może um, jakieś nowe początki, które um, nabierają powolutku już tak jakby teraz rozpędu i być może na jesieni do, będą miały ten swój finał. Cieszę się, bo Wy w końcu zdecydowaliście się tak jakby odejść od tej ciężkiej energii. Od, zdecydowaliście się, słuchajcie, tak jakby może tu było pewne wypalenie się takie, ale i też ciężar, przygniecenie takie, tak? Natomiast wiecie o tym, że ten ciężar, to wszystko, co wydźwigaliście, te zamartwianie się, już powolutku się kończy, bo wy decydujecie się na zakończenie tego ciężkiego etapu, tak? Dziesiątka mieczy mówi tutaj, kochani, o pewnej asertywności, zachowanej też asertywności, zachowanej cierpliwości, tak jakby doświadczeniu czegoś, ale nastał teraz czas, że pora parę rzeczy po prostu zostawić. Wiecie co, mam wrażenie, że wasze otoczenie, ktoś z waszego otoczenia, kto jest najbardziej wami zainteresowany, albo wy również też nim, otoczenie was może troszkę postrzegać jak osoby niestabilne emocjonalnie, bo to jest rycerz buław. Rycerz buław jest to osoba, która się do czegoś zapala, później zmienia zdanie. Ale też może was, was troszeczkę to otoczenie postrzegać jako osoby agresywne, osoby nerwowe, osoby, które tak naprawdę dużo mówią, mało robią, bo jest tu tak jakby dużo straszenia, nie tak straszenia jak dużo mówienia, a tak finalnie w końcu do niczego nie dochodzi. I ktoś z, was, z waszego otoczenia może was postrzegać jako osoby, które są wiecznie w tej dwójce buław, czyli wiecznie przygotowawcze, wiecznie zachowawcze, bo to jest takie zachowawczość, ja zachowuję, ja się zachowuję um, um, z dystansem, tak? Lub ja nie jestem gotowa do przejścia dalej, lub e, takie zachowawcze typu, że mm, na wszelki wypadek, na wszelki wypadek będę stawiać granice, gdyby coś się miało stać. To nie jest postawienie granic rzetelne i norma i w dobrym czasie, tylko takie jakby na, na wszelki wypadek stawiam granice i na wszelki wypadek e, mm, będę mówić na przykład o odejściu, o tak, tak mam wrażenie. I wasze otoczenie najbliższe, nie wiem kto jest, ja tu widzę syna, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ja widzę młodego mężczyznę, ale też, słuchajcie, widzę mm, osobę z autorytetem. To jest ktoś jako małżonek, ojciec, matka, Że postrzega Was jako osobę taką za troszeczkę niekompetentną, nie obraźcie się, ale tak, kochani, tutaj po prostu wychodzi. I ta dwójka buław mówi o tym, że pora po prostu przestać się bać, wyciągać wnioski, bo dwójka buław mówi o wyciąganiu wniosków. Ja wyciągam wnioski, ja się przygotowywuję i ruszam po prostu dalej, tak? Natomiast ten rycerz buław to jest raz tak, raz tak, nie? Więc tak to wygląda. I kochani, wiecie, nie widzicie również tego, że można tutaj sprawę załatwić, jakąś sprawę, tu się pokazuje lekarz, <clears throat> coś z lekarzem związane, że można tutaj też swoje emocje, można swoje emocje, swoje postrzeganie też rozwiązać z jakimś terapeutą, być może psychologiem, bo mi się tu ewidentnie, słuchajcie, pokazuje. Natomiast też pokazuje mi się tutaj tak naprawdę wasza niegotowość do pełnienia funkcji jako kapłana, czyli autorytetu, że nie ma tej w was gotowości, że nie jesteście jednak gotowi, gdzieś tam cały czas zachowujecie się zachowawczo, dlatego nie przychodzi do was nic konkretnego. Bo również pokazuje mi się tutaj, słuchajcie, że ktoś, nie widzicie być może osoby, która może myśli o rozwodzie, również o rozstaniu się też, ale też o sprawach majątkowych, o tym, że jest tu osoba taka dosyć um, dobrze, tu są sprawy sądowe, tak, tu są sprawy majątkowe, o, ja bym tak powiedziała, tu są sprawy, yy, tu są sprawy urzędowe, tak? I tutaj się pokazuje, że te sprawy urzędowe za bardzo nie idą tak normalnie, tylko raz jest tak, raz jest tak, tak jakby coś tu było nie do końca rozwiązane. Natomiast tutaj też nie widzicie do końca sytuacji jakiejś osoby lub waszego zachowania, waszej energii lub, laki, la, lub jakiejś osoby, że jest tu za dużo apodyktyczności, czyli takiego w sumie też takiego twardego, czarnego charakteru, który jest nie, nie do końca zrozumiany. I kochani, to tak może być, że wy do końca nie widzicie, że tutaj te standardy kapłana to jest, no kapłan to jest ktoś, wiecie, autorytet, spokojny, kochający, bla bla i w ogóle święty i tak dalej. Natomiast tutaj przy mieczach to jest taka sytuacja, że możecie po prostu nie widzieć, że tutaj jest bardzo silna inwencja twórcza, ale też e, mm, łamanie przyjętych norm tutaj. E, Ja nie wiem, czy tylko te łamanie przyjętych norm jest przez Was, czy przez kogoś tutaj obok. Więc Wy być może to jesteście Wy, którzy po prostu łamią te normy, bo chcecie być, bo jesteście po prostu bardzo oryginalni, tak? Ja bym tak to powiedziała. Oryginalni i mimo wszystko kapłan jest to ktoś, kto jest przyrzeczony, a pokazuje się tutaj, słuchajcie, że tak jakby na wolnego ducha człowieka, tak, który nie chce mimo wszystko e, przynależeć, tylko chce być osobą wolną, a jednocześnie troszeczkę ubezwłasnowalniać innych, więc tylko nie wiem, w jakiej energii to tu wygląda. Więc tego, kochani, możecie nie widzieć. I karta rada mówi, tutaj jest król monet. Warto zachować się jak ten król monet, czyli ta energia jest ziemista. Ustatkować, uziemić swoją energetykę, swoje emocje, bo król monet jest to koziorożec, byk, panna. Są to znaki ziemiste. One zazwyczaj odpowiadają za emocje poukładane, za emocje chłodne. I warto tutaj również jako król monet to jest osoba, która jest na stanowisku lub tworzy dom, lub tworzy cokolwiek, po prostu poczuć się jak ten król monet, docenić swoją sytuację, w jakiej jesteś, bo być może masz dobrą sytuację, tego nie widzisz, ale również chodzi właśnie o te emocje, żeby te emocje troszeczkę powstrzymać na wodzy właśnie tego rycerza buław tutaj i raczej postarać się troszeczkę inaczej podchodzić do spraw, bardziej tak chłodnologicznie, ziemiście, spokojnie, na spokojnie, bo król monet jest to osoba spokojna, zrównoważona, więc no to myślę, że to tak mniej więcej wygląda. No i teraz, kochani, zobaczymy, skorpionki, dla Was runę. O proszę, runa Fehu. I teraz zobaczymy, co ta Fehu ma Wam do powiedzenia. Runa Fehu jest to runa jedyneczka. Jedyneczka. No i teraz zobaczcie. Fehu jest to runa ognia. Poprawienie sytuacji materialnej, spotkanie prawdziwej miłości oraz spełnienie marzeń. Ochrona strony finansowej, zapewnienie dostatku i spotkanie odpowiedniej osoby. Wzmocnienie odporności, płodności. Odpowiednie inwestycje zarówno finansowe, jak i uczuciowe. I właśnie te inwestycje tutaj są. Taki spokój, cierpliwość, tak? Aspekt pozytywny, poprawa sytuacji materialnej, osiągnięcie wewnętrznej harmonii, altruizm, który popłaca, trzymanie ręki na pulsie w biznesie. I to właśnie jest ten król monet. Widzicie, jak się pięknie pokrywa? Aspekt negatywny, ubóstwo, lekceważenie, skąpstwo prowadzące do utraty majątku, skąpstwo w uczuciach i afirmacja: kosmos zsyła na mnie dobrobyt i miłość. I zobaczcie sobie tak runę Fehu i narysujcie ją sobie i dajcie sobie na ten czas do portfela, nie? Kochani, bardzo Wam, słoneczka, dziękuję. Dziękuję za, e, za Wasze komentarze. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za łapki, za subskrypcje, za wszystko. No i kochani, ten horoskop taki szybki jest, bo po prostu już jestem troszkę zmęczona, ale tęskni mi się, żeby z Wami sobie pogadać, tak, czy, czy ponagrywać, pośmiać się, pożartować. No wiadomo, że ten czas i pełnia księżyca dzisiaj i, i w ogóle i, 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 no i też, kochani, Uran w Bliźniętach też swoje robi, kochani, także tak to działa. Słonka moje, gdybyście mieli ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Ale pamiętajcie również o spokoju, żeby zachować spokój na te czasy, bo to będzie kluczowe. Naprawdę sobie nie zdajecie sprawy, jak to będzie kluczowe. No, bo przy Uranie, słuchajcie, w Bliźniętach nie ma to jak zwrot karmy. Będzie bardzo szybko, bardzo mocno i będzie bolało. Także uważajmy na emocje, jakie komuś wysyłamy, jakie, jakie, jakie sytuacje, jakie co. Uważajmy na to bardzo. Ściskam Was, kochani, serdecznie. Pozdrawiam.